Wróciłem, jesteś na obiad?
Jesteś na obiad. Wiesz, co jest na obiad? Na obiad dziś jest wpierdol.
Co ty taka agresywna?
Mamuśka chyba zapomniała zjeść tabletek.
Zapomniał to twój stary wyciągnąć na czas. A ty, mały pasztecie, przyznajesz się sam, czy chcesz większą karę?
Do czego się przyznać?
Nie rób z nas tempaków!
No na serio nie wiem, o co chodzi.
Młody, lepiej się przyznaj, bo matce leci piana z pyska.
Ale co ja takiego zrobiłem?
Uwaga w szkole!
A skąd wy to wiecie?
Dzwoniła do nas twoja wychowawczyni. Nawet powiedziała nam, co to za uwaga.
Ale młody, brawo! Moja krew!
Jakby to była twoja krew, to by chodził w pindlach jak słoiki.
To co wam dokładnie powiedziała?
Powiedziała, że bardzo ładnie odezwałeś się do nauczycielki.
Ale spokojnie, ja to wytłumaczę.
A dokładniej powiedziałeś do niej pani Lachociąg.
Tak samo jak sąsiad mówi na matkę.
Ale wy nic nie rozumiecie!
Jak ja cię wychowałam!
Ale posłuchaj mnie. Ona ma kurwa tak na nazwisko!
Jak to?
Tak to ona ma kurwa na nazwisko Lachociąg! Chciałem ją tylko zawołać! I krzyknąłem, proszę pani Lachociąg!